Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Chciałbym zaprezentować Wam artykuł ważnego i szanowanego amerykańskiego przedsiębiorstwa medialnego Politico. Ten artykuł jest, można powiedzieć, takim amerykańskim spojrzeniem na obecną sytuację rosyjsko-ukraińską. Jest to naprawdę interesujący głos w tej materii. Pokazuje też, czego można spodziewać się po U S A w dalszych działaniach. A dla nas wyjątkowo ciekawy powinien być wątek polski. Tytuł brzmi: U S A rozważają więcej dostaw broni na Ukrainę w związku z gromadzeniem się sił Rosji. Rosja zgromadziła około sto dwadzieścia tysięcy żołnierzy wzdłuż wschodniej granicy Ukrainy. Wtargnęła do europejskiej przestrzeni powietrznej i ograniczyła ruch obcych statków. Biały Dom rozważa prośby Kijowa o wysłanie dodatkowego uzbrojenia na Ukrainę, która stoi w obliczu największego od prawie dekady gromadzenia sił rosyjskich na granicy. Według osób poinformowanych o wewnętrznych naradach rozpatrywanie wniosku jest na wczesnym etapie. Administracja jest niechętna do prowokowania Moskwy na froncie wojskowym i w zeszłym tygodniu zrezygnowała z planów wysłania dwóch okrętów marynarki wojennej na Morze Czarne w obliczu rosnących napięć w regionie. W ostatnich tygodniach Rosja zgromadziła około sto dwadzieścia tysięcy żołnierzy wzdłuż wschodniej granicy Ukrainy, wtargnęła do europejskiej przestrzeni powietrznej, ograniczyła ruch obcych statków w częściach Morza Czarnego i planuje wydalić prawie tuzin amerykańskich dyplomatów w odpowiedzi na ostatnie amerykańskie sankcje za hakowanie i ingerencję Moskwy w kampanię wyborczą. W poniedziałek wieczorem oświadczono, że ambasador U S A w Rosji John Sullivan wróci do Waszyngtonu na konsultacje, pomimo doniesień, że Sullivan początkowo opierał się rosyjskim sugestiom opuszczenia Moskwy. Administracja nadal prowadzi rozmowy z Kremlem, aby latem tego roku zorganizować szczyt między Bidenem a prezydentem Rosji Władimirem Putinem, powiedział Biden w wystąpieniu o Rosji w zeszłym tygodniu. Ale ukraińscy urzędnicy obawiają się teraz, że rosyjskie gromadzenie sił, które jest niezwykle publiczne i rozszerzone, to coś więcej niż tylko machanie szablą w celu wysłania wiadomości na zachód i wielokrotnie prosili Stany Zjednoczone, zarówno publicznie, jak i prywatnie, o więcej broni, aby odeprzeć coraz bardziej prawdopodobną rosyjską inwazję. I teraz docieramy do wątku polskiego. Warto wsłuchać się w tych kilka zdań. Wśród ich próśb znajdują się rakiety Patriot, które są rozmieszczone w Polsce, ale ukraińscy urzędnicy chcą ich na swojej ziemi. Według osoby poinformowanej o prośbach i ostatnich komentarzach wysokiego urzędnika ukraińskiego Andrija Jermaka, Ukraina utrzymuje linię przeciwko Rosji nie tylko dla siebie, ale także dla Zachodu, powiedział w zeszłym tygodniu magazynowi The Time.
A gdzie Stany Zjednoczone rozmieszczają pociski Patriot? Najbliższe są w Polsce, a powinny być tu. Pytanie, czy w Polsce w ogóle są rozmieszczone Patrioty, bo faktycznie jakiś czas temu na ćwiczenia do Polski były transportowane, chyba z Niemiec, ale czy są na stałe? Pierwsza dostawa naszych kupionych ma być w przyszłym roku, ale okej, zakładam, że szef biura prezydenta Ukrainy wie, co mówi. I dla mnie to, co powiedział Jermak, to jest wobec Polski bezczelne i pokazuje całkowity brak szacunku. Oczywiście najlepiej Polsce zabrać, bo po co Polakom? Ja nie wiem, czy ten pan zapomniał, że Polska też ma granicę z Rosją i też teoretycznie może być zagrożona. A zasięg Iskanderów z Kaliningradu obejmuje w zasadzie prawie całe terytorium Polski. A oni chcą zabrać z Polski. Cytuję, a powinny być tu. Czyli na Ukrainie. I to nawet nie chodzi o samą baterię tych rakiet, bo one naprawdę niczego nie zmienią. Jedna bateria rakiet Patriot nas nie ochroni i wszyscy dobrze o tym wiemy. Tu chodzi o pewien symbol i szacunek do teoretycznie swojego partnera i państwa, które jest sprzymierzone. A polityka zagraniczna Polski wobec Ukrainy od lat jest uległa i Ukraińcy to bezczelnie wykorzystują. Trzeba to jasno powiedzieć. Dobrze, głęboki oddech i wracamy do artykułu. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kuleba powiedział we wtorek dziennikarzom, że sytuacja nasila się i Moskwa będzie przygotowana do rozpoczęcia nowego etapu agresji w ciągu kilku tygodni. Gdyby Rosja podjęła próbę inwazji, U S A byłyby w stanie szybko wysłać Ukrainie dodatkowe uzbrojenie, aby wzmocnić ich obronę, powiedzieli urzędnicy. Opcje obejmują więcej dostaw rakiet przeciwpancernych Javelin, amunicji i bomb, jednak żadne plany w tym zakresie nie zostały sfinalizowane. W tym roku Biden zatwierdził dodatkową pomoc w wysokości stu dwudziestu pięciu milionów dolarów, która ma pomóc krajowi w obronie jego granic, w tym dwie uzbrojone łodzie patrolowe i radar przeciwartyleryjski. W ostatnich tygodniach urzędnicy amerykańscy postrzegali te nagromadzenia wojsk raczej jako pozory niż jako oznakę zbliżającej się inwazji, a wydarzenia z ostatnich kilku dni nie zmieniły ich ogólnych obaw. Rosja wyraźnie wykazała się zdolnością do działań militarnych i próbuje wysłać sygnał Zachodowi, ale jej ostateczne cele są nadal niejasne, stwierdzili. Eksperci i byli wyżsi rangą urzędnicy wyrażają jednak poważne zaniepokojenie zbliżającą się inwazją. Emerytowany generał uważa, że eskalacja jest nieuchronna. To, co teraz widzimy, to początek następnej fazy i powiedziałbym, że jest to nieuchronne. Nie możliwe, ale nieuchronne, że nastąpi eskalacja użycia siły kinetycznej, powiedział emerytowany generał Ben Hodges, były dowódca sił zbrojnych U S A w Europie. W ostatnich dniach zauważył narastający niepokój związany z samą liczbą personelu i wsparciem logistycznym wysyłanym na granicę, a także rozwojem floty.
Hodges określił reakcję Bidena na kryzys, a także sojuszników Francji i Wielkiej Brytanii jako słabą, mówiąc, że muszą zrobić coś więcej niż tylko ostrzeżenia. Putin nie wydaje milionów rubli tylko na przetestowanie nowej administracji Bidena, powiedział Hodges. Zamierza naciskać, aby dowiedzieć się, jak wielką wagę przywiązuje do suwerenności Ukrainy prezydent Stanów Zjednoczonych. W szerokiej ocenie sytuacji wojskowej opracowanej przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy i uzyskanej przez Politico stwierdzono, że Rosja prowadzi prawdopodobne przygotowania do przeprowadzenia ofensywnych operacji wojskowych w celu zapewnienia dostaw wody na Półwysep Krymski, który Rosja nielegalnie zaanektowała z Ukrainy w dwa tysiące czternastym roku. Oceniono również, że istnieje duże prawdopodobieństwo prowokacji podobnej do tej w Gruzji przeciwko połączonym siłom Ukrainy na wschodzie, mającej na celu zajęcie większego terytorium w obwodach donieckim i ługańskim na Ukrainie. Przewiduje się też, że Rosja rozmieści niezbędne wojska i zasoby, aby zrównoważyć masowe, dowodzone przez armię ćwiczenia NATO, odbywające się w regionie zwane Defender Europe. Kuleba spotkał się w zeszłym tygodniu z sekretarzem stanu Antonym Blinkenem. Podczas spotkania omówili pogarszającą się sytuację bezpieczeństwa we wschodniej Ukrainie wzdłuż granicy i na Krymie. Podczas prywatnego spotkania Kuleba zapytał Blinkena o status wniosku Ukrainy o dalszą pomoc wojskową i wspomniał o możliwości wyznaczenia Ukrainy jako głównego sojusznika spoza NATO, gdyby wysiłki Kijowa o przystąpieniu do NATO zawiodły. Tymczasem wojskowi amerykańscy coraz bardziej niepokoją się wzrastającą obecnością Rosji zarówno na granicy lądowej z Ukrainą, jak i na wodach regionu. Kilka rosyjskich okrętów wojennych zostało przeniesionych z Morza Kaspijskiego na Morze Czarne, sygnalizując zamiar Moskwy wzmocnienia potencjału wojskowego na Morzu Azowskim, które leży między Ukrainą, Rosją i Krymem, powiedział we wtorek Kuleba. Dodał, że przenoszenie statków nie jest regularną, powszechną praktyką Federacji Rosyjskiej i sugeruje, że ruchy te nie są jedynie typowymi ćwiczeniami wojskowymi, jak twierdzi Moskwa. Pentagon jest również sceptyczny wobec wyjaśnień Rosjan, że gromadzenie sił jest częścią ćwiczeń wojskowych, powiedział w tym tygodniu sekretarz prasowy Pentagonu John Kirby. Ambasador Rosji w U S A Anatolij Antonow w zeszłym miesiącu wrócił do Rosji na konsultacje ze swoim rządem. Antonow pozostaje na razie w Rosji, potwierdziła we wtorek ambasada Rosji w Waszyngtonie. W oświadczeniu ambasada zwróciła uwagę na ostatnie ćwiczenia NATO, loty bombowców i samolotów rozpoznawczych oraz wcześniejsze dostawy amerykańskiej broni na Ukrainę. Wszystko to pokazuje, że to właśnie państwa NATO zaostrzają sytuację wokół Ukrainy swoimi prowokacyjnymi działaniami.
To tyle. Wybrałem bardzo obszerne fragmenty, tak naprawdę znaczną większość artykułu. Oczywiście w opisie zamieszczę link do całości. Myślę, że warto wiedzieć, jak na całą sprawę patrzy się zza oceanu i dlatego też chciałem się tym z wami podzielić. Możecie też pisać w komentarzach, co jeszcze Polska powinna oddać Ukrainie. Bardzo dziękuję, pozdrawiam, cześć.